Wytwarzać darmowy prąd. Cześć, witajcie. Jesteśmy w jednym z barcelońskich parków. Stoimy na jednym z najbardziej innowacyjnych chodników solarnych, jakie kiedykolwiek zostały wyprodukowane, polegające na tym, że wytwarzają energię elektryczną, wytwarzają prąd dzięki chodzeniu po tym, po tym chodniku. Ogniwa fotowoltaiczne tutaj zamontowane dają potencjał mocy wraz z całym okablowaniem i całą instalacją fotowoltaiczną, dają potencjał dziewięć kilowatopików. Wszystko to wpisuje się w politykę zeroemisyjności Barcelony, która do dwa tysiące pięćdziesiątego roku zamierza być miastem bezemisyjnym. To właśnie tutaj powstała ta idea, o tym miejscu pisano już dużo wcześniej, natomiast nie byłbym sobą, gdybym przy okazji swojej wycieczki, swojego urlopu nie odwiedził tego miejsca i nie pokazał Wam, jak to tak naprawdę wygląda. Zobaczcie, tutaj jest tabliczka. I mamy tutaj dziewięć kilowatopików, taka jest moc tej instalacji. Możemy, taka jest moc tej instalacji. Możemy dzięki temu, dzięki temu chodząc po e, tych ogniwach fotowoltaicznych wytwarzać darmowy prąd.